Czy scena ta wydaje ci się znajoma? Wyobraź sobie, że jest 3:00 w nocy i po raz kolejny wstajesz, aby pójść do łazienki. To nie jest pierwszy raz tej nocy, a każda przerwa przerywa twój odpoczynek, pozostawiając cię bez energii, bez koncentracji i z uczuciem wyczerpania, które towarzyszy ci przez cały następny dzień. Pośród ciemności idziesz korytarzem z frustracją, podczas gdy obok twój partner śpi głęboko, nieświadomy twojej irytacji. Wtedy pojawia się nieuniknione pytanie. Dlaczego to mnie spotyka? Czy to po prostu część starzenia się? Wiele osób w to wierzy i zadowala się życiem w permanentnym zmęczeniu, w strachu przed potknięciem się w ciemności i z rezygnacją, że nigdy nie uda im się przespać całej nocy bez przerw. Ale chcę ci powiedzieć z absolutną jasnością, że nie jesteś skazany na życie w ten sposób. Nie musisz akceptować przerywanych nocy i wyczerpujących dni. Jestem dr Andrés Galarza, lekarzem z ponad 20-letnim doświadczeniem w dogłębnym rozumieniu funkcjonowania pęcherza i układu moczowego. W mojej praktyce przyjąłem tysiące pacjentów, mężczyzn i kobiet, którzy czuli się uwięzieni i bez wyjścia. I widziałem, jak w wielu przypadkach udało im się radykalnie poprawić jakość życia. Dziś nie dam ci powierzchownych zaleceń, lecz przedstawię fundamentalną technikę w dziedzinie urologii. Metodę, która nie tylko wyjaśnia, jak się nawadniać, ale przede wszystkim kiedy to robić, abyś mógł odzyskać swoje noce snu. Jest tak logiczna i łatwa do zastosowania, a jednocześnie tak mało znana, że zastanawiasz się, dlaczego nikt ci jej wcześniej nie pokazał. Zwróć uwagę, bo ta informacja nie tylko może poprawić twój sen, może odmienić całe twoje życie. Zanim ujawnię metodę, ważne jest, abyś zrozumiał prawdziwą skalę tego problemu. Szacuje się, że około 7 na 10 osób powyżej 60 roku życia wstaje przynajmniej raz w nocy, aby oddać mocz. W wielu przypadkach są to 2, 3 lub nawet więcej przerw. Ten stan ma nazwę nykturia. I chcę podkreślić coś. Fakt, że jest częsty, nie oznacza, że jest normalny. To nie jest prosty efekt uboczny wieku. To ostrzeżenie, które wysyła twój organizm, a jego konsekwencje mogą być poważniejsze, niż się spodziewasz. Pozostań do końca, ponieważ wyjaśnię ci nie tylko przyczynę, ale dokładną strategię, której uczymy naszych pacjentów, aby przerwać ten wyczerpujący cykl. To, co odkryjesz, może na zawsze zmienić twoje noce. Cicha epidemia i jej niewidoczne zagrożenia. Nazywamy ją cichą epidemią, ponieważ większość osób cierpi w milczeniu, nie mówiąc o tym, czy to z powodu wstydu, czy przekonania, że nie ma rozwiązania. Ale ja słyszę prawdziwe historie. Jak historia Carlosa, 72-letniego dziadka, który lubił budować statki w butelkach, ale musiał porzucić swoje hobby, ponieważ brak odpoczynku powodował drżenie rąk. Albo historia Marty, 68-letniej emerytowanej nauczycielki, która doznała upadku i złamania biodra podczas jednej z nocnych wypraw do łazienki, tracąc swoją niezależność. To nie są zwykłe anegdoty, lecz częsta rzeczywistość. Problem wykracza daleko poza uczucie zmęczenia. Po pierwsze, istnieje niebezpieczeństwo upadków. Spacerowanie w półśnie w półmroku zmniejsza twoją równowagę i zwiększa ryzyko potknięcia się o dywan, mebel lub inny przeszkodę. Złamanie biodra u osoby starszej może oznaczać początek przyspieszonego pogorszenia zdrowia. Po drugie, wpływ na umysł. Głęboki odpoczynek jest niezbędny, aby mózg mógł uporządkować wspomnienia i usunąć nagromadzone odpady. Kiedy twój sen jest ciągle przerywany, proces ten nie przebiega prawidłowo, co może prowadzić do dezorientacji, utraty pamięci, trudności w koncentracji i zwiększonego ryzyka problemów neurologicznych z czasem. Często to nie wiek powoduje zapominanie, lecz brak regenerującego snu. Po trzecie, nadmierne obciążenie serca. Za każdym razem, gdy budzisz się nagle, twój organizm uwalnia hormony związane ze stresem, co podnosi ciśnienie krwi i przyspiesza tętno. Kiedy te przerwy powtarzają się noc po nocy, twój układ sercowo-naczyniowy jest pod stałą presją. Liczne badania wykazały, że ciężka nykturia może być związana z większym ryzykiem nadciśnienia i innych chorób serca. Do tego dochodzi wpływ emocjonalny. Życie w ciągłym zmęczeniu obniża nastrój, czyni cię bardziej drażliwym, zwiększa lęk i w długotrwałych przypadkach może prowadzić do depresji. Tracisz motywację, oddalasz się od czynności i ludzi, których cenisz i wchodzisz w cykl zmęczenia trudny do przerwania. To tak, jakbyś stopniowo przestawał być sobą. Ale dlaczego problem nasila się wraz z wiekiem? Istnieje kilka przyczyn. Po pierwsze, w nocy organizm produkuje mniej hormonu antydiuretycznego, znanego również jako ADH, który informuje nerki, aby zmniejszyły produkcję moczu podczas snu. Przy niższej ilości tego hormonu nerki pracują w tym samym tempie. Po drugie, pęcherz może z wiekiem tracić część swojej pojemności. Po trzecie, zachodzi mało znany proces – redystrybucja płynów. Jeśli w ciągu dnia zauważasz obrzęk kostek, te płyny nie znikają. Kiedy kładziesz się spać, grawitacja przestaje je utrzymywać w nogach, więc wracają do krwiobiegu, trafiają do nerek i w końcu napełniają pęcherz, budząc cię po kilku godzinach. Teraz, gdy masz jasność co do skali i wyjaśnienia naukowego, możemy obalić mity, które powodują najwięcej zamieszania i w wielu przypadkach pogarszają problem. Zanim nauczę cię właściwej strategii, musimy zidentyfikować i wyeliminować nawyki, które ci szkodzą.
Wiele osób z najlepszymi intencjami popełnia błędy, które pogarszają ich nokturię. Obalimy trzy najczęstsze. Mit numer 1. Jeśli piję mało wody w ciągu dnia, będę rzadziej wstawać w nocy. Chociaż brzmi logicznie, jest to bardzo częsty i wysoce szkodliwy błąd. Drastyczne ograniczenie przyjmowania płynów powoduje, że mocz staje się bardzo skoncentrowany, co podrażnia ściany pęcherza. To tak, jakby na ranę nałożyć substancję kwaśną. Wywołuje natychmiastową reakcję, nawet jeśli pęcherz nie jest pełny. Ponadto jeśli pijesz bardzo mało w ciągu dnia, pod wieczór będziesz bardzo spragniony, a organizm, przyjmując nagłą ilość płynów, będzie je przetwarzał właśnie w godzinach odpoczynku. W skrócie, złe nawodnienie w ciągu dnia może powodować częstsze wstawanie w nocy, a nie rzadsze. Mit numer 2. Zawsze miałem mały pęcherz, dlatego tak często wstaję. U większości dorosłych z nykturią problem nie leży w pojemności pęcherza, lecz w nadmiernej produkcji moczu podczas snu. Jak już wspomnieliśmy, prawdziwe przyczyny to spadek hormonu ADH i powrót płynów z nóg. Nawet jeśli miałbyś ogromny pęcherz, jeśli nerki produkują mocz bez przerwy, i tak będziesz musiał wstawać. Obwinianie rzekomego małego pęcherza to sposób, by nie zajmować się prawdziwym źródłem problemu. Mit numer 3. Trochę wina lub piwa przed snem mnie relaksuje i pomaga odpocząć. Ten mit jest szczególnie szkodliwy. Choć alkohol może początkowo wywołać senność, w rzeczywistości pogarsza jakość snu i zwiększa produkcję moczu. Alkohol jest silnym diuretykiem i dodatkowo blokuje wydzielanie hormonu antydiuretycznego. Efekt: pijesz płyn, a jednocześnie wyłączasz mechanizm zmniejszający produkcję moczu w nocy. Rezultat: więcej wizyt w toalecie i bardziej przerywany sen. Unikanie alkoholu, szczególnie w godzinach przed snem, jest jednym z najskuteczniejszych sposobów ograniczenia nykturii. Część trzecia. Strategiczne nawodnienie. Metoda TAK. To serce naszej propozycji. Technika, która pozwoliła wielu pacjentom znów spać bez przerw. Chodzi nie o picie mniej, lecz o mądrzejsze nawodnienie. Metoda TAK podsumowuje prosty protokół w 5 krokach, łatwy do zapamiętania. Skrót oznacza T. Przyspieszenie nawodnienia, A. Łagodne przejście, K. Przerwanie w odpowiednim czasie. Później dodamy dwa dodatkowe zalecenia, aby plan był niemal niezawodny. Krok pierwszy. Przyspiesz nawodnienie. Mocno rano klucz polega na skoncentrowaniu większości spożycia płynów w pierwszych godzinach dnia. Zawsze zalecam moim pacjentom, postaraj się, aby około 3/4 dziennej ilości płynów wypić przed godziną 16. Jak to osiągnąć? Zaraz po przebudzeniu wypij jeden lub dwa duże szklanki wody, by pobudzić organizm. Przez cały poranek miej butelkę przy sobie i pij małymi łykami, nie czekając na uczucie pragnienia, bo kiedy się pojawia, organizm jest już w pewnym stopniu odwodniony.
Do lunchu dodaj kolejną szklankę wody. Dzięki temu nerki będą miały cały dzień na przetworzenie płynów, gdy jesteś aktywny. W ten sposób wieczorem będziesz dobrze nawodniony i przygotowany na spokojny sen. Krok drugi. Łagodne przejście. Od godziny 16 nie chodzi o nagłe odcięcie wody, lecz o stopniowe zmniejszanie ilości płynów. Między tym czasem a kolacją możesz wypić pół szklanki, jeśli naprawdę jesteś spragniony. Kolacja powinna odbyć się co najmniej 3 godziny przed snem, a wtedy pij tylko tyle, ile potrzebujesz do posiłku, unikając pełnej szklanki. Stopniowe zmniejszanie płynów wysyła sygnał do organizmu, aby ograniczył produkcję moczu. Krok trzeci. Strefa bez płynów. Ten punkt jest nieugięty i bardzo skuteczny. Ustal 2 godziny przed snem, w których nie pijesz żadnych płynów. Jeśli śpisz o 22, ostatni łyk powinien być przed 20. Ten okres pozwala nerkom odfiltrować i opróżnić końcowy mocz przed snem. Picie w tym czasie prawie gwarantuje, że będziesz musiał wstać w nocy. Jeśli masz suchą buzię, możesz przepłukać usta lub wziąć malutki łyk, ale nigdy nie pij w większej ilości. Krok czwarty. Wzmacnianie elektrolitami. Aby woda była skutecznie wykorzystywana, nie wystarczy ją pić. Musi dotrzeć do komórek. Elektrolity pomagają w tym procesie. Do pierwszej szklanki wody dnia dodaj szczyptę nierafinowanej soli morskiej i kilka kropli soku z cytryny. Sód i potas z tych składników wspierają absorpcję i zmniejszają uczucie pragnienia w kolejnych godzinach. Krok piąty. Strategiczna kolacja, unikaj drażniących i nadmiarów. To, co jesz wieczorem, może wpływać równie mocno jak to, co pijesz. Unikaj bardzo pikantnych lub kwaśnych potraw, które podrażniają pęcherz, oraz dużych ilości cukru lub prostych węglowodanów, które stymulują produkcję moczu. Ogranicz produkty bogate w wodę, takie jak zupy, arbuz czy ogórek w ostatnim posiłku. Nie spożywaj kofeiny, czekolady, napojów gazowanych ani herbaty przed snem. Najlepiej wybierać białko i gotowane warzywa, które utrzymują stabilny poziom glukozy i nie obciążają organizmu. Część czwarta. Dodatkowe techniki dla lepszych efektów. Jeśli metoda TAK jest podstawą planu, te zalecenia są wzmocnieniem. Technika pierwsza. Całkowite opróżnienie pęcherza. Czasem po wizycie w toalecie przed snem chęć wraca po kilku minutach. Dzieje się tak, bo został niewielki resztkowy mocz. Aby temu zapobiec, usiądź na toalecie, tak, także mężczyźni, i rozluźnij mięśnie dna miednicy.
Po zakończeniu pozostań chwilę w pozycji siedzącej, pochyl się do przodu i spróbuj jeszcze raz oddać mocz. Ten mały dodatkowy wyciek może zdecydować o tym, czy śpisz spokojnie, czy budzisz się w nocy. Technika druga. Wykorzystanie grawitacji. Nagromadzony w ciągu dnia płyn w nogach można przemieścić przed snem. Na godzinę lub dwie przed snem podczas czytania lub oglądania telewizji unieś nogi powyżej serca, używając poduszek lub podparcia. Ułatwia to powrót płynów do krążenia, aby nerki mogły je przefiltrować przed odpoczynkiem. Połączenie tego z opróżnieniem podwójnym jest bardzo skuteczne. Pomaga też noszenie pończoch uciskowych w ciągu dnia. Technika 3. Kontrola soli. Choć szczypta soli rano jest pomocna, jej nadmiar w ciągu dnia powoduje zatrzymywanie płynów, większe pragnienie i więcej moczu. Sprawdź i ogranicz ukrytą sól w produktach przetworzonych, wędlinach i fast foodach. Gotowanie w domu pozwala kontrolować ilość soli, korzystnie wpływając na pęcherz i ciśnienie krwi. Nykturia to nie tylko niedogodność, może wpływać na zdrowie, energię i jakość życia. Dziś obaliliśmy fałszywe mity i przedstawiliśmy jasną strategię kontroli, metoda TAK i jej techniki uzupełniające. Przykład Carlosa, pasjonata budowy statków w butelkach, pokazuje skuteczność planu. Po zaledwie 2 tygodniach stosowania skontaktował się ze mną podekscytowany. Doktorze, wczoraj spałem 7 godzin bez przerwy, moje ręce już nie drżą i wróciłem do warsztatu. Czuję, że odzyskałem życie. Taka zmiana może być również twoja. Pierwszy krok to decyzja, by wdrożyć to, czego się nauczyłeś. Plan działania. Przyspiesz nawodnienie. Wypij większość płynów przed połową popołudnia. Stopniowo zmniejszaj ilość płynów i respektuj 2 godziny przed snem bez picia. Stosuj techniki wspierające. Opróżnianie podwójne, nogi uniesione, kontrola soli. Masz teraz wiedzę i narzędzia, aby zmienić swoje noce. To nie rezygnacja, to działanie. Jeśli ten tekst był dla ciebie przydatny, możesz polubić go, aby inni też mogli go znaleźć. Subskrybować po więcej porad zdrowotnych i w komentarzach napisać, ile razy wstajesz w nocy. Tu nie ma ocen, tylko społeczność, która rozumie twoją sytuację. Przygotuj się. Najlepsza noc snu od dawna może zacząć się już dzisiaj.